W dzisiejszej przedostatniej niedzieli roku liturgicznego Jezus mówi do swoich uczniów o sądzie ostatecznym. Zapowiada swoje przyjście na ziemię pełne mocy i chwały, któremu będą towarzyszyły różne znaki. Wtedy, jak mówi, zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, aby mogli w końcu doświadczyć Jego obecności, pełni miłości i sprawiedliwości. Nie wiemy jednak, kiedy to nastąpi. Godzinę zna bowiem tylko Ojciec. Dlatego zmarnowanym czasem byłyby wszelkiego rodzaju dywagacje o tym, kiedy to nastąpi. Nie chodzi więc o to, aby wiedzieć kiedy, ale chodzi o to, aby być gotowym. Jedyne, czego możemy być pewni, to to, że taki dzień na pewno przyjdzie, że Jezus na pewno powróci. Sam Chrystus mówi bowiem w tej Ewangelii: niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Nic nie przemija szybciej na tym świecie niż mowa, lecz nic nie jest na tym świecie trwalszego niż słowo Boga, powiedział Grzegorz Wielki. Wielu ludziom wydaje się, że jest wiele rzeczy na tym świecie, które uważają za trwałe, tymczasem zazwyczaj to nie trwa wiecznie. Wszystko natomiast, czego Jezus naucza, jest stałe i niezmienne. Ewangelia to nie są bowiem litery zapisane tylko atramentem, ale one są ożywione Duchem, ożywione Duchem Świętym. To słowo pisane z wielkiej litery to sam Jezus Chrystus, to słowo, które jest żywe, które istnieje na wieki. Chociażby cały świat zginął, to słowo przetrwa, to słowo żyć będzie nadal. Myślę, że Jezus chce nam dzisiaj powiedzieć: ja jestem Słowem. To słowo jest miłością, to słowo jest prawdą, to słowo też jest ciche i pokorne. Moglibyśmy powiedzieć, to słowo nie krzyczy, ale chce być odkryte, chce być przyjęte, bo Jezus chce tym słowem, samym sobą, chce przemieniać nasze życie, chce przemieniać i uzdrawiać nasze serca. Jezus chce dzisiaj powiedzieć, że to słowo nigdy nie odchodzi, ale zawsze jest przy nas, zawsze jest aktualne, zawsze jest blisko człowieka. To słowo nigdy też nie kłamie, ale zawsze dzieje się tak, jak ono mówi. Zatem istotą oczekiwania na paruzję jest wiara, która polega na przylgnięciu do Jego słowa. Podstawa czuwania polegająca na życiu Słowem Bożym każdego dnia. Myślę, że dzisiaj w sposób szczególny warto zanurzyć się w Jego Słowie, które tak często dodaje nam odwagi, przywraca nam siły, wskazuje właściwy kierunek, pomaga nam przechodzić przez różne też trudne doświadczenia. Myślę, że to dzisiejsze wezwanie jest zaproszeniem do tego, abyśmy codziennie sięgali po Słowo Boże, abyśmy codziennie je medytowali, jednoczyli się z Nim i uczyli się żyć tu i teraz, realizując wytrwale nasze powołanie w drodze do wieczności.